Nakręcamy dzisiaj ten Pierwsi w gminie i pewnie pierwsi w powiecie.
Basiu, no lipdub. Niech będzie pierwsza dwójka.
A koszty?
Cóż się nie robi dla naszych uczniów, są wspaniali. Nasi nauczyciele bardzo zaangażowani.
Pokonamy strach, wzniesiemy się do słońca, polecimy tam, gdzie radość i euforia.
Cała feria barw odmieni nasze życie, ty ten wielki świat u stóp masz.
Poczuj życia smak i tańcz, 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 zatrać się w swych snach i z losem graj.
W nas jest siła i moc, możemy zmienić coś, uwierz w to.
Z nami chodź, to już czas. Hej, yeah. W sercach żar. Hej, yeah. Wstań i walcz. Hej, yeah. Sam zwycięstwa poczuj smak. To już czas.
Nasz czas, masz nas tu. Każdy z nas jak jeden na stu. Każdy z nas kładzie karty na stół. Każdy z nas dziś wyrusza w ten bój. Każdy dzień jest darem, każdy z nas ma talent. Idziemy stale dalej, szalej z nami, ej. Bo mamy święto, do tej gry piękno.
Poczuj życia smak i tańcz, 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 zatrać się w swych snach i z losem graj.
W nas jest siła i moc, możemy zmienić coś, uwierz w to.
Z nami chodź,
To jest czas.
To już czas. Hej, yeah. W sercach żar. Hej, yeah. Wstań i walcz. Hej, yeah. Sam zwycięstwa poczuj smak. To już czas. W sercach żar.
Wstań i walcz, sam zwycięstwa poczuj smak. To już czas.
To już czas.
Nasz czas, masz na stół, każdy z nas jak jeden na stu.
Każdy z nas kładzie karty na stół, każdy z nas dziś rusza w ten bój.
Każdy dzień darem, każdy z nas ma talent, idzie wcale dalej.
Dalej, dalej z nami, ej, bo mamy święto, to te gry piękno.
Poczuj życia smak i tańcz, tańcz, tańcz. Zatrać się w swych snach i z losem graj.
W nas jest siła i moc, możemy zmienić coś. Uwierz w to, z nami chodź.
To już czas!
To już czas. Hej, je.
W sercach żar! Hej, je.
Wstań i walcz. Hej, je.
Sam zwycięstwa poczuj smak.
To już czas.